Siemanko wszystkim. Dzisiaj O S D sto pięćdziesiąt watów. Oprawa odmalowana, ale nie, nie, nie wyszedł tak jak chciałem efekt końcowy, niestety. No, tu są zacieki. Ogólnie, no i tu są, tu jest już podrapana, no ale to już mówi się trudno. Ogólnie to wyszło nawet całkiem fajnie, tu też są zacieki. Tutaj na przykład farba złazi. Ta strona wyszła trochę gorzej. Ech. Cóż, no nie będę narzekał, bo wygląda lepiej niż wyglądała. Dostała nowe śruby, więc, więc tak wygląda trochę lepiej. No ogólnie no zostawia trochę trochę jeszcze do myślenia jej stan, no bo mogła być trochę ładniej odmalowana, ale z, z braku już czasu i, i chęci na to malowane, ona była już trzy razy, więc z braku chęci, no to zostało tak jak, tak jak jest. E, zostało tak jak jest. Śrubokręt. Nie ma już oczywiście naklejki z, z tymi wszystkimi parametrami. Statecznik odmalowany białą emalią ceramiczną. Zapłonnik wymieniony jeszcze przed remontem na Kanluxa, ponieważ no tamten, kiedy ta lampa zaczęła pracować, no to się no niestety się zepsuł, nie? Także no. E, fajnie, ale go chociaż rozebrałem, fajnie wyglądał. Nie mam go pod ręką, więc go nie pokażę, a może go zaraz znajdę, to go pokażę, jak on wygląda w ogóle rozebrany. Jak go znajdę, to go pokażę. Nie ma kondensatora, ponieważ nie wiem, gdzie go odłożyłem. Mam nadzieję, że dzisiaj już będzie wszystko git z, z jakością. Bo ostatnio no bardzo mi przykro, ale się nie chciał telefon włączyć. Teraz też, o, teraz się wyostrzył. No, no niestety. Nic na to nie poradzę. Dzięki za siedem łapek pod ostatnim filmem. Tydzień po opublikowaniu. Odpalimy sobie tutaj sodę Philipsa. Są te P I A Plus sto pięćdziesiąt watów. Znowu się ostrość gubi. Dobra, kręcę już.
Postaram się ostrość ogarnąć na odpalenie, mam nadzieję, że mi się uda. No, niestety jeszcze trochę się musimy przemęczyć, ponieważ tu trzeba zmienić tył w tym telefonie i będzie chociaż lepsza jakość, bo jest strasznie porysowana, porysowane szkiełko od aparatu. Dlatego też jest taka nie inaczej. Dobra. Postaram się znaleźć ten zapłonnik, pokazać wam i ją odpalamy. Mam. Jest zapłonnik. No i tak mi się wydaje, że to jest oryginalny zapłonnik. No, bynajmniej taki, taki był w tej lampie. Kober polam. Zaraz go otworzę. Tak wygląda w środku. Kable ucięte. No, co jest to tutaj? To, to czerwone właśnie na tym tym, ale cóż. No i tak wygląda od, od spodu. Mitronik Warszawa. No, taka ciekawostka, jak, jak wygląda <laughs> zapłonnik. Elektroniczny układ zapłonowy. No. Nie jest to tuzik, no ale pewnie dlatego nie wytrzymał wyjaranej sody. Cóż, żeby nie było, soda się mieściła w jego przedziale. Podłączymy ją teraz. Wyłączę światło i rozgrzewamy. No i dobra. Możemy ją odpalić. To jest pierwszy zapłon od jej złożenia. Jest statecznik niedokręcony. Na pewno. No cóż, niestety. Jeszcze jej nie testowałem od jej <laughs> remontu, więc... No, remontu w cudzysłowie oczywiście. No. Ta soda Philips akurat się szybko w miarę rozgrzewa, więc no. Tak, zdecydowanie jest niedokręcony statecznik. Muszę to, <laughs> już wiem, że muszę to poprawić. Ponieważ jest to trochę upierdliwe. Tylko trochę. O, jak ją podniosę lekko, to już tak nie hałasuje.
Coś tam się... O. No, jest prawdopodobnie luźny statecznik. Albo... Albo coś w tym stylu. Także tak. No, nic na to nie poradzimy. No i co? Kurczę, strasznie długi filmik mi tym razem wyszedł. Niestety. Nie miał być taki długi, no ale cóż. Tak wyszło. Spodziewałem się, że zajmie mi to może pięć minut, a już nagrywam już chwilę. No to co, dziękuję oczywiście za, za, za siedem łapek. Niestety jest jedna w dół, ale cóż. Życie, tak jak to ja mówię. No i co? Chyba to już by było praktycznie, że na tyle. No, oprawa jak oprawa. U S D jak U S D. No i co? Dzięki za oglądanie. Łapa. Sub. Dzwoneczek. Dzięki za oglądanie i cześć!